You want to hear the chief's latest phone call?
Chcesz posłuchać najnowszej rozmowy?
Yes.
Dzięki Bogu, że jesteś. Gordon? Wiem, że mówiłem jak wariat, ale dzieją się dziwne rzeczy.
Slow down, slow down.
Powoli. On tu jest.
Who's here?
Kto? Indrid Cold. Stoi koło mnie.
Get over to Gordon's right away.
Jedź do Gordona. Twierdzi, że jest u niego Indrid Cold.
Gordon? Let me talk to him.
Mogę z nim pogadać? Jasne, poczekaj. Witaj, Johnny Klein.
Who is this?
Kto mówi? Nazywam się Indrid Cold.
Of course, you're Gordon Smallwood.
Czy raczej Gordon Smallwood. Twój ojciec urodził się w Racine. Mieszkałeś w zielonym domu na Monroe. Nie pamiętasz twarzy matki.
Okay, got my attention.
Dobra, zainteresowałeś mnie.
Where's my watch?
Gdzie jest mój zegarek? W bucie. Pod łóżkiem. Świetnie, John. Dziękuję.
What's in my hand?
Co mam w ręku? Klej.
You're reading my mind, aren't you?
Czytasz mi w myślach, tak?
You read my mind.
Nie muszę.
What's the third line?
Trzeci wers na stronie 51. Pęknięty uśmiech pod skrzydłem szeptu. Chcesz kolejnych dowodów?
What do you look like?
Jak wyglądasz? Zależy, kto patrzy.
Chcę się spotkać. Już mnie poznałeś. Widziałem twój strach. Teraz też się boisz. Mogę o coś spytać? Po co pytasz o to, co już wiesz? Kiedy? Dlaczego? Co się stało mojej żonie? Byłeś tam. Mary Klein nie znajdziesz wzrokiem, ale zobaczysz ją w swoim czasie.
What's up, Connie?
Co jest, Connie?
Everything okay?
Wszystko gra?
Did you just call John?
Dzwoniłeś do Johna?
Uh-uh. I've been asleep since 9.
Spałem od 9:00.
Smallwood.
See, it's sticking up here around 1,950 cycles per second, but it never gets any lower than maybe 1,930 or so.
Utrzymuje się przy 1950 cyklach na sekundę, nie schodząc poniżej 1930.
But yours is way down here in the normal vocal range, anywhere between 1,000 and 1,200 cycles per second.
A ty jesteś niżej, na normalnym poziomie głosu, między 1000 i 1200.
Okay, so this guy's vocal range is much higher than mine.
Facet ma znacznie wyższy ton głosu.
What makes you think it's a man?
Skąd wiesz, że to mężczyzna? Obiekt niezidentyfikowany.
What is it?
Co to?
Near as I can tell, it's an electrical impulse.
Najbliższa prawdy odpowiedź to impuls elektryczny.
But whatever it is, it's not coming from human vocal cords.
Ale na pewno nie pochodzi z ludzkich strun głosowych.